Hej kochani, dzisiaj opowiem Wam o porządkach, o tym, po co każdej wiedźmie potrzebna jest miotła, a wiedźma to kobieta wiedząca albo wiedźmin. Ten, który ma w sobie rozwinięty dar intuicji, współodczuwania, patrzenia sercem, przewidywania, czyli patrzenia w dal, widzenia szerszych horyzontów, przeczuwania, czyli czucia sercem, sercem, które jest wielkim kreatorem tego, co się wydarzy i tego, co my sami kreujemy, co kreują istoty, które nas otwarzają, otaczają, które współtworzą nasz wszechświat. Nasz świat, ten świat, który znamy, ten świat, który, który jest naszą codzienną rzeczywistością, który się przed nami odsłania, który integrujemy jako, jako, jako swój wszechświat, swoją planetę, swoją rzeczywistość. Teraz jest taki czas, kiedy snopy światła, kiedy ładunki światła są wysyłane e, przez słońce, przez, e, przez źródło w kierunku naszej planety i nie ma takiego bata, żeby się nie oświecić. To znaczy wszystkie nasze kąty, wszystkie nasze ciemne kąty, nieoświetlone do tej pory kąty są, jest na nie rzucane światło, czyli pokazują się przed naszym wzrokiem, przed naszym wewnętrznym wzrokiem takie, takie części nas samych, takie części naszego dotychczasowego ekwipunku w podróży naszej, w karmicznej podróży naszej duszy, bądź, bądź taki nasz rodowy bagaż, który do tej pory gdzieś tam sobie siedział na stryżku bądź w piwnicy i był w jakiś sposób zapomniany, bądź, ale tak czy inaczej oddziaływał i kreował nasze życie z ukrycia. I tak, i tak czy inaczej był częścią, był częścią tej naszej rzeczywistości. Więc kiedy światło spływa na ziemię, kiedy światło spływa na nasz dom, na nasz wewnętrzny dom, kiedy światło oświetla te kąty, które do tej pory były zacienione, no to właśnie pokazuje się nasz cień.
Pokazują się te części, które są gotowe się oświecić i my jako istoty niosące światło, istoty, które przyjmują światło, ale też emitują je, też często oświetlamy kąty innych i też często w społeczność bądź w miejsce, w które wchodzimy, przynosimy światło. Natomiast to światło ym, może przynieść też odsłonięcie takich ym, części, takich ym, spraw, które niekoniecznie są, y, są wygodne, niekoniecznie są na ten moment mile widziane, choć z całą pewnością w rezultacie przyniosą cudowny remont, reformę, ewolucję i, yy, i poszerzenie się pola szczęśliwości, pola czerpania, czerpania obfitości z wszechświata. Jednak ten sam, mom- sam moment y, czyszczenia, sam moment y, tego, kiedy te, y, te części y, pokazują się i przychodzi moment ich integracji, może być niewygodny, może być trudny. I na tym właśnie polega to wielkie sprzątanie. I sprzątanie może odbywać się na różnych piętrach. Można to też y, y, podzielić na przykład na, na te główne czakry, którymi operujemy, nasze centra energetyczne, na czakrę podstawy. Kiedy wymiatamy takie rzeczy, które są związane z walką o przetrwanie, nasz strach, czakra sakralna, kiedy jest, są wymiatane nasze rzeczy związane też z naszą walką o przyjemność, nie z przyjmowaniem, z lekkim, naturalnym przepływem przyjemności, kiedy jesteś, nasze zmysły są po prostu otwarte na przyjemność, tylko z jakimś takim przekonaniem, że po prostu my musimy mm, ją wyrywać, a jesteśmy zanurzeni w poczuciu braku. I idąc dalej, czakra splotu, czyli walka o władzę, kiedy nasze ego chce podkreślić swoją tożsamość, chce zapanować swoją, swoim chceniem, swoją, swoim planem.
swoim ego, rozpanoszyć się. Ale też wynika to z braku, wynika to z tego, że nie jesteśmy pewni, osadzeni w tym, kim jesteśmy i w tym, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Jesteśmy doskonali, widoczni, słyszani. Przede wszystkim i na pierwszym miejscu przez samych siebie. Idąc wyżej jest serce. I tutaj jest smutek, żal, rzeczy związane ze stratą. I strata ta może dotyczyć tego życia, może dotyczyć straty doznanej przez naszych przodków, którą niesiemy w sercu. Może dotyczyć straty, którą doznała nasza dusza i lęk przed stratą bliskich na przykład, bądź ukochanego miejsca jest niesiona przez nas przez kolejne wcielenia. I to jest czas, żeby to puścić, żeby puścić dotychczasowe straty, nie powtarzając ich i też nie zabezpieczając się, a przez to jakby odcinając przepływ życia, nie przywiązując się, a tak naprawdę nie otwierając się na relacje, na przepływ, na miłość, w obawie przed stratą. Jest też gardło i wszystko to, co było wypowiedziane, a nie było w zgodzie z nami, co było swego rodzaju kłamstwem, co nie było z nami zgodne, a wektorowało, ukierunkowywało już rzeczywistość, ponieważ słowo jest stwórcze i najpierw emocja, myśl, a później słowo wypowiedziane, któremu nadajemy energię poprzez oddech, poprzez dźwięk, poprzez wysyłanie go we wszechświat. Słowo jest słyszane i wszechświat odpowiada zgodnie z naszymi życzeniami, intencjami, które zostały wypowiedziane. Więc słowo ma swoją moc stwórczą. Dlatego ważne jest to, to co wypowiadamy i ważna jest nasza świadomość yy, tego, co mówimy, tego, że my sami słyszymy siebie i my sami weryfikujemy, to, czy to, co mówimy, jest zgodne z naszą wolą.
Więc czakra gardła jest święta, ponieważ ma moc twórczą, jest tubą, jest wyrzutnią, jest, jest po prostu... jest tą drogą, którą wypowiadamy nasze życzenia do Wszechświata. I jest też trzecie oko, czakra trzeciego oka, szyszynka, czyli a, cała dotychczasowa iluzja, którą wyprojektowaliśmy, która została przez nasze trzecie oko wyprojektowana na rzeczywistość. Matrix, który nie jest nam, dla nas korzystny, który w jakiś sposób oddziela nas od rzeczywistości, która jest obfita i która niesie, yy, niesie dla nas dobro. W sposób korzystny oddziaływuje na nas, pozwala nam kreować rzeczywistość zgodnie z naszym sercem, z naszą, z naszą najgłębszą wolą, taką, która oparta jest na wiedzy, na wiedzy tego, co do, dla nas dobre. Ponieważ wiedźma właśnie, czy wiedźmin wiedzą, co jest dla nas, dla naszych bliskich, dla naszej rodziny dobre. To jest najgłębsza wiedza, najbardziej praktyczna i ta, która no, jest tą najważniejszą w gruncie rzeczy. I puszczając całą iluzję, pozwalając, żeby na poziomie umysłu, na poziomie głowy, na poziomie trzeciego oka to, co jest niepotrzebną, ograniczającą nas strukturą, bądź tym rodzajem manipulacji, który wmanewrowuje nas w stratę, w brak, w jakiś rodzaj odczuwanego nieszczęścia, rozpaczy, żalu, tych negatywnych uczuć, które zabierają nam energię, obniżają nasze wibracje. Nie są dla nas korzystne, nie są dla nas dobre. Są swego rodzaju iluzją, są swego rodzaju kłamstwem. Odrzucając to wszystko, co jest już nam na ten moment niepotrzebne, a co na ten moment jesteśmy w stanie puścić, Robiąc przestrzeń na głębszą, intensywniejszą relację ze światem, który jest dla nas obfity, który jest dla nas pełen miłości. Jesteśmy przez niego ukochani. Otwierając się na Boga, na Jego, na całe Jego stworzenie, które jest po to, żeby się Nim cieszyć, żeby się Nim zachwycać, żeby się Nim karmić. Idziemy do, idziemy do czubka głowy, gdzie jest czakra korony, czyli nasze połączenie ze źródłem. I czyszcząc, porzucając, rozpuszczając wszelkie przekonania, które stały i jeszcze stoją, ale jesteśmy już gotowi je puścić. Wszystko to, co stoi na drodze, na naszej drodze do źródła, do naszego połączenia, bezpośredniego połączenia ze źródłem, z Bogiem, które jest możliwe w każdym momencie i w każdym miejscu i w każdej błahej sprawie. I nie ma żadnej przeszkody, żadnego pośrednika między nami a źródłem. Jesteśmy po prostu dziećmi Boga, dziećmi wychodzącymi ze źródła. I nie ma potrzeby żadnych przeszkód między nami a Bogiem, źródłem, jakkolwiek go nie nazwiemy i jakąkolwiek drogą do niego nie docieramy. I mając głęboką świadomość, że możemy oczyszczać, balansować, harmonizować nie tylko siebie, swój ród, ale również swoją rodzinę, społeczności, miejsca, do których wchodzimy.
I dotyczy to w szczególności kobiet, choć oczywiście są mężczyźni, którzy są też uzdrowicielami, mają w sobie ten rodzaj wrażliwości, który pozwala balansować, harmonizować, uzdrawiać, oczyszczać otoczenie. Pozwalamy sobie czuć, pozwalamy sobie oddychać, pozwalamy sobie przepuszczać i po prostu rozróżniać, co jest moje, a co nie jest moje. Porzucając walkę i akceptując. Akceptując też naszą rolę. Rolę jako tego, tej, która uzdrawia, która niesie światło. Dla siebie, dla rodziny, dla bliskich, dla społeczności. I przyjmując to ze spokojem, nie dając się wciągać, nie utożsamiając się zbyt mocno, obserwując, wysyłając miłość i światło i obserwując, co się dzieje, co się wydarza i jak to się potoczy i jak to się ten etap się zakończy, bo może zakończy się bardzo dobrze. A wszelkie turbulencje, które są po drodze, są potrzebne właśnie po to, żeby, żeby uzdrowić to miejsce. Jeżeli ty czujesz, że jesteś gotowy na pogłębioną podróż, na oczyszczanie, harmonizowanie, balansowanie siebie poprzez swoją własną obserwację, poprzez swój własny wgląd, pogłębiony wgląd, to ja jestem po to, żeby cię przez taki proces, pomóc ci przez taki proces przejść, wesprzeć cię w twoim własnym procesie samouzdrawiania, bo tylko ty jesteś. Masz w sobie moc, żeby zrobić to na trwałe, żeby zrobić to konsekwentnie i dobrze. I że nie, żeby tylko coś na chwilę zaleczyć, ale żeby to uzdrowić u samego źródła, u samej, u samej praprzyczyny. I Podczas takiego spotkania ze mną, które może być na żywo, wtedy pracuję też dotykiem, elementami masażu, bezpośrednią pracą z ciałem. Natomiast mocno zachęcam też do sesji online tak zwanych, gdzie tak czy inaczej współodczuwając Twoje ciało, dystans nie ma znaczenia. Jestem w stanie bardzo precyzyjnie poprowadzić, przeprowadzić Ciebie przez aktualnie zachodzące w Tobie procesy i pomóc Ci puścić to, co ma być puszczone, rozpuścić to, co chce być rozpuszczone i zrozumieć to, co jest gotowe, żeby być zrozumiane. Łagodna zmiana poprzez ciało. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku i do subskrypcji kanału na YouTubie Pełnia Zmysłów i do bezpośredniego kontaktu. I kontakt do mnie znajdziesz na pewno w opisie filmu. Wszystkiego dobrego i dobrego dnia dla Was. Hej!